Cześć wszystkim, tu Marysia, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla Was film robiony bardzo na szybko, ponieważ właśnie się wybieram na Wyspy Kanaryjskie, na taki jakby obóz surfingowy i pokażę Wam, co ja na ten obóz pakuję. Jak na razie miałam bardzo dużo przygód. Przede wszystkim musiałam zrobić sobie test P C R na koronawirusa. Mam oczywiście wynik negatywny, więc mogę jechać. Jestem w samochodzie i zaraz będę miała pobierany wymaz ten z nosa i z gardła. Trochę się boję, że to będzie bolało i mam nadzieję, że się nie pożygam po tym. No, ale trzeba coś takiego zrobić, żeby polecieć. Tu stoimy w korku, bardzo ciężko się przejeżdża, jak widzicie. Nie wiem, jak ja stąd wyjadę, ale sobie poradzę. A tam znajduje się punkt pobrań, do którego czekam.
Jest rano kolejnego dnia, więc wybaczcie, że mówię tak cicho, ale wszyscy jeszcze w domu śpią. Właśnie otrzymałam wynik testu. Słuchajcie, to była najgorsza noc, jaką pamiętam od dawna. Po prostu nie mogłam spać. Ja, ja się tak bałam, że mi wyjdzie test pozytywny. Ale na szczęście go oblałam. Nie przygotowywałam się w ogóle, jest negatywny. I słuchajcie, mogę lecieć. To, to co się działo przez wczorajszy dzień, to było tyle stresu, ale wydaje mi się, że wyszłam na tym zdecydowanie na dobre, ponieważ ja od razu byłam zaradna i ja od razu zaczęłam działać i jak tylko zadzwonili do mnie z biura, że odwołują mój lot, to ja się nie załamałam jakoś, w sensie moje ciśnienie z poziomu zero podniosło się na jakieś pięć sasinów. Natomiast natychmiast zaczęłam działać, szukać innych lotów, szukać innych rozwiązań. Ja wiedziałam, że rozwiązanie musi istnieć i udało się. Znaczy jeszcze nie mówmy hop, bo jeszcze się może milion rzeczy zdarzyć, ale właśnie dostałam mój negatywny wynik testu i mogę lecieć, mogę lecieć.
Odwołali mi lot dosłownie godzinę po tym, jak zrobiłam ten test, po czym musiałam szukać innych lotów. Było bardzo ciężko, ale udało mi się wykombinować sposób i mam nadzieję, że dolecę, bo wylatuję za niecałe dwadzieścia cztery godziny, a z domu wyjeżdżam za jakieś dwie, więc ten film to jest chyba ostatnia rzecz, którą ja tutaj robię. Ym, nagrywam ten film, pakuję wszystko do walizki i wyjeżdżam do Warszawy na lotnisko. I o ile zazwyczaj w takich filmach jestem y, przygotowana bardzo i to wszystko jest tak ładnie rozłożone, o tyle dzisiaj to nie będzie <laughs> ładnie rozłożone i Tadam! Po prostu mam wszystko położone na łóżku, ale pokażę Wam, jak faktycznie wygląda moje pakowanie, a nie jakieś ustawianie tego bardzo pod film. Więc tutaj na łóżku rozłożyłam sobie koc, ponieważ moja kołdra jest bardzo wzorzysta i mogłabym bardzo łatwo coś na niej zostawić, a nie chcę niczego zostawić, więc rozłożyłam koc, który jest w jednym kolorze i wszystko na nim widać. Jadę na dwa tygodnie, więc wszystko co biorę to są rzeczy odliczone dokładnie na te dwa tygodnie. Chyba że utknę tam i nie będzie się dało wrócić do Polski, co mam nadzieję się nie stanie, ale no biorę to pod uwagę, że tak może być i jestem tego świadoma, no to wtedy będzie trzeba tam szukać jakiejś pralni czy coś. Tam jest teraz ponad dwadzieścia stopni, więc biorę bardzo dużo krótkich spodenek, cztery pary konkretnie. Tutaj mam dwie takie czarne, dwie jeansowe, tylko te są takie właśnie materiałowe, a te są takie jeansowe, faktycznie jeansowe, jakbym chciała gdzieś ładnie wyjść na jakimś zdjęciu. Tutaj mam trzy mm, takie, <laughs> nie nazwę tego ani bluzami, ani kurtkami, bo wszystko jest z innej kategorii. To jest taka zwykła koszula, która ma bardzo taki fajny, leciutki materiał, mega cieniutki i to można na siebie zarzucić kiedykolwiek, jakby mi było tak po prostu lekko chłodno. Tutaj mam kurtkę jeansową, która jest już taka właśnie grubsza ym, i bardziej <laughs> chroni przed zimnem, a jednocześnie jest bardzo ładna, przynajmniej ja ją lubię. No i mam oczywiście bluzę vlog z mojego sklepu, to jest ta taka bardzo długa bluza, bardzo ciepła bluza, więc to jest moja główna ochrona przed zimnem. Tutaj mam koszulki i lecę na piętnaście dni w sumie, ale koszulek wzięłam chyba dziewięć czy coś takiego, bo to się tak szybko nie brudzi, poza tym zawsze można zrobić pranie, więc zakładam, że niektóre będę nosić dwa dni, a jak się okaże, że trzeba je wyprać, no to po prostu je będę w rękach prać albo znajdę jakąś pralnię. W miejscach turystycznych zawsze da się coś znaleźć. Wszystkie są z krótkim rękawkiem, nie biorę niczego na ramionczkach, bo mi się wydaje, że nie będzie potrzebne. Mam oczywiście strój kąpielowy, a to jest mój strój surfingowy, więc mam takie body. Tu są leginsy do tego body. Raczej będziemy tam surfować w piankach, więc wątpię, żeby mi się przydał, ale jak już go mam i mogę go wykorzystywać tylko na surfingu, to stwierdziłam, że może będzie taka okazja, ym, może ta woda będzie na tyle ciepła, że będzie ok, więc stwierdziłam, że wezmę, najwyżej nie użyję. Oczywiście szczotka do włosów, bardzo ważna rzecz, krem do opalania, to jest trzydziestka, nie wiem, czy sobie jeszcze tam nie dokupię jakiejś pięćdziesiątki, ale takiej bardziej surferskiej, bo te kremy się naprawdę łatwo zmywają z twarzy i później macie całą gębę spaloną, niestety wiem z doświadczenia. Oczywiście bardzo dużo skarpet, żebym nie musiała prać, jak najwięcej majtek, wzięłam wszystkie, które mam i mam nadzieję, że też nie będę musiała prać, bo są dokładnie wyliczone. Jakieś tam biustonosze, sportowy też wzięłam, jakby nie wiem, były jakieś zajęcia z tańca, jogi, cokolwiek.
Jest koronawirus, więc mam też maseczki. Akurat tu są jakieś dwie paczki po dwadzieścia, więc jeszcze muszę trochę dokupić. Bardzo ważna rzecz, jak się jedzie w takie bardziej tropikalne miejsca, cieplejsze miejsca, gdzie słońce jest bardzo wysoko, to oczywiście czapka z daszkiem. To jest ta czapka, którą kupiłam w Tajlandii, jak może ktoś pamięta, ta bardzo, bardzo oryginalna czapka z Tajlandii. Teraz to, co mam tutaj niżej, to oczywiście moje japonki, to są moje ukochane japonki z Bali, które są bardzo wytrzymałe, więc mam nadzieję, że mnie nie zawiodą i tym razem. Moja nerka, worek, plecak, taką dużą walizkę ze sobą biorę. Znaczy ona nie jest taka mm, całkiem duża, nie jest też całkiem mała, to jest ten taki środkowy rozmiar. Tutaj mam teczkę, ponieważ oczywiście na każdy wyjazd ma się sporo dokumentów, więc tu są wszystkie jakieś moje dokumenty, wyniki właśnie testów, potwierdzenia zameldowania w różnych miejscach, takie tam rzeczy, które trzeba mieć. No i oczywiście tam leży laptop już gotowy do wzięcia. Następna rzecz to okulary. Tutaj mam przeciwsłoneczne, a tutaj mam zwykłe. Ważny jest też telefon, chyba najważniejsza rzecz w podróży, telefon i portfel oraz oczywiście paszport. Co prawda Wyspy Kanaryjskie to jest Hiszpania, więc to jest Unia Europejska i mogę jechać samym dowodem, ale biorę ten paszport po to, że gdyby były jakiekolwiek problemy z wróceniem do Polski i na przykład trzeba by było kombinować lecąc przez jakieś inne kraje, to może się okazać, że ten paszport będzie przydatny, więc wolę wziąć. Tutaj mam piżamę, ręcznik, chociaż na miejscu też będą, ale chcę mieć jakiś swój, żeby mieć chociażby na plażę. I jedną parę leginsów. Biorę też y, te rzeczy, które mam teraz na sobie. To są skarpety, które muszę wyrzucić, bo są stare i ich nie lubię, więc biorę je na ten dzień pierwszy podróży i po prostu je wyrzucę, zapomnę o nich. Tutaj mam spodnie do szpagatów, które będą mi się później przydawały przez cały wyjazd. Są takie mega luźne, już moje są strasznie rozchodzone, ale kocham je, noszę je prawie codziennie. No i oczywiście bardzo dużo sprzętu, bo ja tam jadę również nagrywać filmy, robić zdjęcia, reportaże i tak dalej, więc mam selfie sticka, uchwyt na telefon, kamerkę wodoodporną, GoPro, taki uchwyt do GoPro, który się zakłada na rękę. O tym więcej mówiłam w jakichś różnych podróżniczych filmach. Ładowarka do baterii, do aparatu. Tutaj jest etui na aparat i baterii mam aż cztery, więc też mam taką ładowarkę. Jakieś kable, jeden, drugi, trzeci, dziesiąty, inne akcesoria. Oczywiście takie podstawowe rzeczy jak długopis, taśma klejąca. Taśma na wyjeździe się przydaje do tak różnych rzeczy, że to po prostu trzeba mieć. Jakaś paczka chusteczek do nosa. Oczywiście mam też w każdym możliwym miejscu kolejną paczkę, gdzieś tam właśnie tu jest jedna paczka, tu jest jedna paczka, tu jest jedna paczka, więc na pewno wystarczy. To, co tutaj mam, to są takie haczyki, które Czekajcie, pokażę Wam. Taki haczyk wieszam sobie bezinwazyjnie na każdych drzwiach. Wtedy mam po prostu więcej miejsca do wieszania rzeczy. To jest super rozwiązanie na wszystkie podróże, ponieważ zawsze jest za mało wieszaków, za mało szaf, za mało no, miejsca na przechowywanie rzeczy, więc chociażby na czymś takim możecie powiesić jedną dodatkową rzecz i to już dużo ułatwia. Biorę też moje dwie bransoletki z Muliny. To jest moja bransoletka przyjaźni, a to jest bransoletka marzeń, gdzie mam właśnie palmy, wyspy i wszystko, co kocham. Następna rzecz to jest statyw, bez tego się nigdzie nie ruszam. Biorę tylko ten mały, duży jest po prostu za duży, żeby go zabierać. Tutaj mam powerbanka, butelkę wody, żeby zawsze mieć ze sobą trochę wody. I już tutaj przechodzimy do samego końca. To jest cała wielka kosmetyczka różnych lekarstw. Samą kosmetyczkę dostałam od jednej z widzek i uwielbiam ją. Ona jest prześliczna, ma bardzo fajny napis. No i tutaj są jakieś tam właśnie ibupromy, paracetamol, na różne rzeczy, leki, takie wiecie, podstawowe rzeczy, które mogą się zdarzyć w podróży, jakaś tam biegunka i tak dalej. Plastry, bez tego się nie ruszam. No i kosmetyczka. Pokażę Wam, co jest w mojej kosmetyczce. Ja tą kosmetyczkę kupiłam sobie na AliExpress za jakieś dziesięć złotych, może tam dwanaście i ma taki fajny wieszak, więc mogę sobie ją wszędzie powiesić. No co prawda widać, że jest bardzo tanio zrobiona, bo tutaj już się zaczęła pruć, ale to prucie się skończyło w pewnym miejscu i już dalej wada nie postępuje, więc zostawiłam, jest to dla mnie ok. I tu mam między innymi soczewki, nożyczki, pomadkę, golarkę, tusz do rzęs, chociaż raczej nie będę go używać, ale wolę mieć jakiś tam y, taki korektor w kredce. <laughs> Cążki do paznokci, jakiś pilnik, patyczki do uszu zapasowe, bo mam ich oczywiście więcej, gumki do włosów i wszystkie takie małe rzeczy właśnie są w tej kieszeni, a tutaj mam większe rzeczy i wśród tych większych rzeczy, czekajcie, zacznijmy od początku. Mam taką mini pastę do zębów, którą dostałam kiedyś u dentysty jako tester i ja te wszystkie testery uwielbiam brać w podróże, bo zaoszczędzacie mnóstwo miejsca. To jest Octenisept i to jest świetne na rany, dużo lepsze niż woda utleniona. Tutaj do tego mini pudełeczka, raczej słoiczka po Nutelli przelałam sobie mm, taki żel do mycia twarzy. I zrobiłam to po to, że ten żel był bardzo duży i ciężko byłoby mi wtedy wszystko zmieścić, a w ten sposób zaoszczędziłam dużo miejsca. Mam też taki mały żel, który kupiłam w Tajlandii, to jest żel do dezynfekcji rąk, ale robię tu bałagan, zaraz będę musiała jeszcze od nowa to wszystko wsadzać. W tym słoiczku mam olej kokosowy i on się przydaje głównie do zmywania makijażu, więc zawsze go ze sobą trochę biorę, ale poza tym jest, jest też takim uniwersalnym kosmetykiem, możecie nim nawilżać skórę, albo jak macie taką suchą skórę na nogach, to też działa, albo nie wiem, jako pomadka też się sprawdzi w sytuacji awaryjnej, więc mega wielofunkcyjny, zawsze mam ze sobą. Ostatnio mam też strasznie suchą skórę na twarzy, Zazwyczaj mam tak w zimie, nie wiem skąd to się bierze, ale po prostu tak mam. W tym roku to w ogóle jakoś wyjątkowo. Teraz tego nie widać, ponieważ yy, właśnie <laughs> użyłam kremu, ale jakbym nie użyła kremu, to by było źle. Nie wiem, tak gdzieś od trzech lat mi się to zaczęło. Starość nie radość. No i muszę w związku z tym używać kremów nawilżających do twarzy. Może jak będę tam nad oceanem, to nie będę tego miała, bo tam będzie wilgotno, u nas jest sucho, ale wolę na wszelki wypadek kremy wziąć, ponieważ nie chcę, żeby moja skóra wyglądała masakrycznie. I ja używam takich kremów z wianka, ten jest na dzień. Gdzieś tu był jeszcze na noc. Czy ja go nie wzięłam? Może go nie wzięłam. Może powinnam się po niego wrócić. Ten jest na noc. I one naprawdę się różnią. Widać różnicę w użyciu, dlatego biorę oba, bo tak to bym wzięła tylko jeden. Mydło. Zawsze trzeba mieć mydło. Najważniejsza rzecz tej całej kosmetyczki. I patyczki do uszu. Mam je w takim małym opakowaniu i ja to opakowanie trzymam już od jakiegoś czasu i po prostu je wypełniam patyczkami. Na każdy wyjazd jest mega praktyczne. Tutaj są moje nakładki na zęby, jeszcze noszę je po aparacie. Oczywiście dezodorant.
Jak jestem w domu, to używam dezodorantu domowej roboty, który jest zrobiony, uwaga, uwaga, niespodzianka, z oleju kokosowego i z sody oczyszczonej. I on działa świetnie, to jest mój ulubiony dezodorant, ale jego minusem jest to, że jak zaczyna się robić cieplej, to zaczyna się rozpuszczać, jak to olej kokosowy. I po prostu jest to mało praktyczna rzecz w podróży, łatwo się wylewa, lubi przeciekać przez słoiki, więc stwierdziłam, że kupię taki normalny dezodorant i wezmę na podróż. Dezodoranty takie mają różne składniki, które niekoniecznie są dobre dla człowieka. Nie wiem, jak jest z tym, nie czytałam składu, nie znam się na tym, po prostu kiedyś przeczytałam, że te dezodoranty w wielu przypadkach są złe, więc robię swój własny, prosty, który działa, ale na podróż wolę wziąć to. Jeszcze muszę spakować szampon do włosów, więc zaraz sobie po to pójdę. No i to już wszystko, jeżeli chodzi o rzeczy, które pakuję. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek, wtedy dostaniecie powiadomienie o tym, kiedy wrzucę nowy film, a nowy film będzie prawdopodobnie właśnie takim moim dniem na surfingu, dniem z podróży w czasie koronawirusa, więc jak chcecie zobaczyć, jak to będzie wyglądało, sama jestem ciekawa, to wyczekujcie. Za parę lub paręnaście dni się pojawi. Dziękuję za oglądanie i pa pa!